I Ducha Świętego. Amen. Drodzy czciciele Najświętszego Serca Pana <clears throat> Jezusowego, w tym miesiącu, w czerwcu tego roku obchodzimy 250. rocznicę, gdy papież Klemens XIII zezwolił, ażeby Polska obchodziła liturgicznie święto Najświętszego Serca Pana Jezusa. Ten przywilej został nam dany jako pierwszemu krajowi na świecie. Msza święta i oficjum o Najświętszym Sercu Pana Jezusa jest zatem w Polsce jako pierwszym kraju na świecie wprowadzone. Dopiero wiele później kolejne kraje uzyskiwały ten przywilej, a w końcu dopiero Ojciec Święty Pius IX rozszerzył to święto na cały Kościół Święty. Więc jest zatem obchody Najświętszego Serca Pana Jezusa, liturgiczne obchody, przecież nieliturgiczne były już wcześniej, od starożytności, można powiedzieć, się zaczęły w średniowieczu. Wiele Pan Jezus już mówił do wybranych dusz o tajemnicy swojego Najświętszego Serca. Święty Bonawentura wiele również pisał o tym, że to właśnie z serca Jezusowego, z jego przebitego boku wypłynęły sakramenty święte i cały Kościół. Zatem, ponieważ jest w ten sposób Polska uprzywilejowana, można powiedzieć, dlatego też musimy zastanawiać się my szczególnie, na czym polega kult i znaczenie kultu Najświętszego Serca Pana Jezusa dla czasów dzisiejszych. Na czym on się zasadza? Czy nie jest on zwykłym poluzowaniem prawdziwej surowości chrześcijańskiej? Otóż nie. Widzimy w dzisiejszej Ewangelii tego ducha, który <clears throat> miał Pan Jezus, ducha Jego Najświętszego Serca. Otóż Pan Jezus jest tym, który poszukuje właśnie największego grzesznika, błądzącego, pozostawia tych, którzy <clears throat> się dobrze mają, tych, którzy nie potrzebują pokuty, po to, żeby wyjść do grzeszników. I oto faryzeusze mają pretensje do Pana Jezusa, że zezwala, żeby celnicy, inni jawno grzesznicy zbliżali się do Niego. Ale zauważmy, że w tej Ewangelii jest wyraźnie napisane, że zbliżali się oni do Chrystusa, ażeby Go posłuchać. Nie byli to zatem grzesznicy, którzy chcieli trwać w grzechu, którzy nie zastanawiali się zupełnie nad sobą. Chrystus był przecież znany wśród Żydów, wiedzieli, że ma On wspaniałą naukę i ci jawno grzesznicy zbliżali się do Niego dlatego, że faryzeusze wykluczali ich ze zbawienia, z życia pobożnego. I oto Chrystus zezwala im na przyjście do nich, ale po to, żeby mogli Go oni posłuchać, po to, żeby mogli się nawrócić. I <clears throat> Pan Jezus mówi później tę przypowieść o zagubionych owcach i drachmach, po to, żeby zaznaczyć, że Ten, który upadł jest szczególnie, szczególnie godny zabiegów Bożych, szczególnie, szczególnie Pan Bóg się nim opiekuje, będzie próbował jego nawrócenia. Widzimy też, że w tej Ewangelii jest wyraźnie napisane, że Pan Jezus mówi o tym, że większa jest radość w niebie z jednego grzesznika pokutę czyniącego niż z 99 sprawiedliwych, którzy tej pokuty nie potrzebują. To znaczy, że Pan Jezus cieszy się i pożąda z całego swojego serca, całą swoją świętą wolą nawrócenia grzeszników, ale pożąda tego, żeby ci grzesznicy czynili pokutę, ażeby się nawracali, ażeby powracali do Najświętszego Serca Pana Jezusa. I stąd też jest ogromna różnica pomiędzy tym, co czynił Pan Jezus, pomiędzy tym, że pozwalał On zbliżać się <clears throat> grzesznikom do siebie, a tym, co robi chociażby dzisiaj Bergoglio, który spotyka się z grzesznikami, ale ci grzesznicy wcale nie chcą go słuchać jako tego, który ma naukę Chrystusa. Nie. Zbliżają się oni do Niego i chcą się z Nim spotykać wyłącznie z tego powodu, że wiedzą, że On ich nie napomni, że On toleruje ich błędy i grzechy. Widzimy zatem straszliwą perwersję i zniszczenie tego ducha Chrystusowego, za którym stoi modernizm. Czyli nie ma już teraz konieczności nawrócenia, czynienia pokuty, ale jest utwierdzanie przez modernistów biednych grzeszników w tym, że ich grzechy nie są czymś złym, że są czymś tolerowanym, są być może czymś gorszym niż dobre chrześcijańskie życie, ale w gruncie rzeczy ich godność ludzka wymaga tego, żeby ich szanować i nie są oni wedle modernistów, nie muszą się de facto nawracać. Ich przywary, ich błędy, ich grzechy, ich zboczenia. Przecież on Bergoglio spotkał się nawet z transwestytami, z homoseksualistami, że ci wszyscy ludzie nie potrzebują nawrócenia, że to, co oni czynią, jest w jakimś sensie dobre albo przynajmniej godne szacunku, że ich godność ludzka jest na tyle wielka, że nieważne są ich przywary. Jest to całkowite odwrócenie ducha Ewangelii, które jest duchem miłosierdzia, duchem miłości Najświętszego Serca Pana Jezusa do grzeszników, ale właśnie pod tym warunkiem, że te dusze chcą się do Niego zbliżać, ażeby słuchać Jego słów i żeby się nawracać i żeby czynić pokutę. I stąd też kult Najświętszego Serca Pana Jezusa nie ma nic wspólnego z tym pobłażaniem, jakie mają moderniści dla grzechu, dla błędu. Pan Jezus nie toleruje żadnego grzechu, ale zdaje sobie sprawę z tego, jak grzesznicy są biedni, jak są słabi, jak ludzie są słabi i że Potrzebują oni boskiej pomocy, pomocy Zbawiciela, który musi ich wziąć na ramiona, żeby przyprowadzić z powrotem do grona wybranych, do świętego Kościoła, do życia w łasce. Jest zatem nasz Pan Jezus Chrystus <clears throat> prawdziwie miłosierdziem, prawdziwie miłością. Jego Najświętsze Serce Jezusa jest prawdziwie miłosierne, ale to miłosierdzie, pamiętajmy, nie ma nic wspólnego z pobłażeniem do grzechu, a jest po prostu oceanem łaski dla tych, którzy chcą się nawrócić, którzy chcą otworzyć swoje serca dla Pana Jezusa, którzy nie czują się na siłach, ale mają tę wolę, ażeby Pan Jezus ich utwierdził w prawdzie, ażeby ich nawrócił, ażeby wlał w ich obumarłe dusze życie łaski, ażeby dał im też dobre chrześcijańskie życie. O to musimy się prosić w tym świętym okresie, gdy czcimy Najświętsze Serce Pana Jezusa, gdy oddajemy się Mu, <clears throat> gdy zadośćuczynimy Mu za grzechy własne i całego świata. Prośmy o to, żebyśmy my i inni wielcy grzesznicy mogli otrzymać tę łaskę, żeby czynić pokutę, żeby przepraszać Pana Jezusa za wszystkie <clears throat> zadośćuczynić za wszystkie zniewagi uczynione Mu przez dzisiejszy świat, a przede wszystkim przez nas samych. Najświętsze Serce Pana Jezusa musi królować nad nami, musi królować w naszych sercach, rodzinach, w ojczyźnie i na całym świecie. Inaczej ten świat będzie zmierzał coraz bardziej wyraźnie na wieczne potępienie, na zagładę. Musimy zatem oddawać i uciekać do Najświętszego Serca Pana Jezusa jako do jedynego ratunku, jako do ratunku, który może nam wybłagać niepokalane serce Najświętszej Maryi Panny. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego, Najświętsze Serce Jezusa,
Módl się za nami.
Matko Serca Jezusowego.
Módl się za nami.